Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia, opowiadajcie wśród ludów o Jego dziełach. Śpiewajcie Mu, grajcie Mu psalmy, rozgłaszajcie wszystkie Jego cuda.
Szczyćcie się Jego świętym imieniem, niech się raduje serce szukających Pana. Szukajcie Pana i Jego mocy, zawsze szukajcie Jego oblicza.
Pamiętajcie o cudach, które uczynił, o Jego znakach i wyrokach ust Jego.
Potomkowie Abrahama, Jego sługi, synowie Jakuba, Jego wybrani. On jest Panem, naszym Bogiem, Jego wyroki obejmują całą ziemię.
Pamięta wiecznie o swym przymierzu, o słowie, które nadał na 1000 pokoleń. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia, opowiadajcie wśród ludów o Jego dziełach. Śpiewajcie Mu, grajcie Mu psalmy, rozgłaszajcie wszystkie Jego cuda.
O przymierzu, które zawarł z Abrahamem, i o przysiędze, którą złożył Izaakowi. Potwierdził to Jakubowi jako ustawę, a Izraelowi jako wieczne przymierze, mówiąc: Tobie dam ziemię Kanaan jako dziedzictwo na wieki.
Gdy byli nieliczni, garstką małą i byli przybyszami w tej ziemi,
Wędrowali od narodu do narodu, od jednego królestwa do drugiego ludu.
nie pozwolił nikomu ich uciskać, za nich karcił królów. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia, opowiadajcie wśród ludów o Jego dziełach. Śpiewajcie Mu, Grajcie Mu psalmy, rozgłaszajcie wszystkie Jego cuda.
Albowiem pamięta On o swym świętym słowie i o Abrahamie, swoim słudze. Wyprosił swój lud z radością, swoich wybranych z okrzykami. Halleluja!
Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imię,
Halleluja!
chwałę Jego ziemi.
Halleluja!
Śpiewajcie Mu, grajcie Mu psalmy, rozgłaszajcie wszystkie Jego cuda.